jedenastego roku w sprawie uchwalenia Statutu Ośrodka Pomocy Społecznej w Błoniu. Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp dwa punkt dziewięć litera H ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminy, to jest Dziennik y, Ustaw z dwa tysiące trzynastego roku, pozycja pięćset dziewięćdziesiąt cztery ze zmianami w związku z artykułem sto dziesięć ustawy z dnia dwunastego marca dwa tysiące czwartego roku o pomocy społecznej, to jest Dziennik Ustaw z dwa tysiące trzynastego roku, pozycja sto osiemdziesiąt dwa ze zmianami, Rada Miejska w Błoniu uchwala co następuje. W paragrafie pierwszym w załączniku do uchwały numer dziewięć łamane przez czterdzieści cztery łamane przez jedenaście Rady Miejskiej w Błoniu z dnia trzydziestego maja dwa tysiące jedenastego roku w sprawie uchwalenia Statutu Ośrodka Pomocy Społecznej w Błoniu wprowadza się poniższe zmiany. Punkt pierwszy. W paragrafie drugim po punkcie trzecim dodaje się punkt trzy a i trzy b w brzmieniu. Punkt trzy a ustawy z dnia czwartego kwietnia dwa tysiące czternastego roku o ustaleniu i wypłacie zasiłków dla opiekunów, Dziennik Ustaw z dwa tysiące czternastego roku, pozycja pięćset sześćdziesiąt siedem. Punkt trzy b ustawy z dnia dwudziestego kwietnia dwa tysiące czwartego roku o promocji, zatrudnieniu i instytucjach rynku pracy. Tekst jednolity, Dziennik Ustaw numer z dwa tysiące trzynastego roku, pozycja sześćset siedemdziesiąt cztery ze zmianami. Punkt dwa. W paragrafie siódmym po punkcie trzynastym dodaje się punkty czternasty do szesnastego w brzmieniu. Punkt czternasty. Prowadzenie postępowań w sprawie zasiłków dla opiekunów. Punkt piętnasty. Realizacja zadania z zakresu aktywizacji zawodowej i integracji społecznej osób zagrożonych wykluczeniem społecznym. Punkt szesnasty. Realizacja programu dla rodzin wielodzietnych. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Błonia i kierownikowi Ośrodka Pomocy Społecznej. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego.
Szanowni Państwo, zgodnie z tym, co było już powiedziane, ta, ten projekt uchwały również uzyskał pozytywną opinię stosownych komisji. Czy Państwo macie pytania do przedstawionych zmian? Nie ma. Dziękuję. Zatem przechodzimy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki.
dwadzieścia. Uchwała została przyjęta dwudziestoma głosami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję, panie przewodniczący. Przechodzimy do punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia opłat za świadczenia w przedszkolach publicznych prowadzonych przez gminę Błonie w roku szkolnym dwa tysiące czternastym dwa tysiące piętnastym. Proszę, panie naczelniku.
Dzień dobry Państwu, Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni. W imieniu Burmistrza Błonia pragnę przedstawić Państwu projekt uchwały w sprawie ustalenia opłat za świadczenia w przedszkolach publicznych prowadzonych przez Gminę Błonie w roku szkolnym dwa tysiące czternastym dwa tysiące piętnastym. Na samym wstępie pragnę wprowadzić autopoprawkę w podstawie prawnej, która w części Państwa dokumentów jest błędnie zapisana. I tak zapis właściwy powinien brzmieć: na podstawie artykułu osiemnaście ustęp dwa punkt piętnaście ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące trzynastego roku, pozycja pięćset dziewięćdziesiąt cztery z późniejszymi zmianami, w związku z artykułem czternaście ustęp pięć ustawy z dnia siódmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku o systemie oświaty, Dziennik Ustaw z dwa tysiące czwartego roku numer dwieście pięćdziesiąt sześć, pozycja dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt sześć z późniejszymi zmianami, ustala się, co następuje. Y, uchwała jest poświęcona wysokości opłat dla rodziców. Słucham? dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt dwa z późniejszymi zmianami. Jeżeli sześć, to przepraszam, pomyliłem się. Uzasadnienie do tejże uchwały, y, jest następujące. Z dniem pierwszego września dwa tysiące trzynastego roku weszła w życie ustawa z trzynastego czerwca dwa tysiące trzynastego roku o zmianie ustawy o systemie oświaty oraz niektórych innych ustaw, która, mm, zmienia przepisy związane z wychowaniem przedszkolnym, a w szczególności ustaleniem odpłatności. Y, Ustawa ogranicza, obniża do jednego złotego wysokość opłat pobieranych przez rodziców za pobyt dziecka w przedszkolu powyżej, od rodziców powyżej pięciu bezpłatnych godzin, które dzieci tam spełniają i realizują podstawy programowe.
Treść uchwały Państwo macie. Pragnę tylko zaznaczyć, że Komisja Oświaty projekt tejże uchwały przyjęła.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania do pana naczelnika? Nie widzę. W takim... Ja, proszę bardzo.
Znaczy ja chciałem się zapytać jedną taką rzecz. Dlaczego ustalamy opłatę na rok szkolny i dlaczego uchwała miałaby wejść z mocą wsteczną? Dziękuję.
Pan burmistrz.
Szanowni Państwo, z datą wsteczną rozmawiałem tutaj z naszym panem mecenasem. On to zaopiniował dlatego z datą wsteczną, że wcześniej nie było sesji, cały lipiec, sierpień, od połowy czerwca praktycznie nie było żadnej sesji, nie było możliwości uchwalenia od pierwszego września. No opłaty od pierwszego września, bo rok szkolny jest od pierwszego września. Więc opłaty już, że tak powiem, rodzice część tych opłat, że tak powiem, uiszczają, nawet jeżeli nie ma tej naszej uchwały podjętej, no to po prostu procedura idzie. Wiem, mam opinię, że nie będzie to zastrzeżeniem, nie wiem, w R I O, jeżeli chodzi o tą datę wsteczną. Mam nadzieję, że tak będzie. Dlaczego na rok szkolny? No bo nie wiadomo, jak będzie w następnym roku, może znowu się coś zmienić. No, rok szkolny właśnie tutaj szkoły i placówki oświatowe mają, jakby to powiedzieć, taki kłopot, duży kłopot w związku z uchwaleniem budżetu samorządu na rok kalendarzowy, a niestety placówki oświatowe innym kalendarzem, można tak w cudzysłowie powiedzieć, obracają rokiem szkolnym od września do, do końca czerwca, no, plus wakacje do tego, do, do końca sierpnia.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Znaczy, ja mówię, mnie to dziwi z prostego powodu. Nie, znaczy może ja po prostu czegoś nie znalazłem w ustawie o systemie oświaty, ale ona nie nakazuje wprowadzania opłat na rok szkolny i moim zdaniem to jest kłopot z prostego powodu. No jednak opłata zgodnie, znaczy drodzy Państwo, no zgodnie z ustawą o ogłaszaniu aktów normatywnych, no nie można wprowadzać opłat wstecz, a to jest wprowadzenie opłaty z mocą wsteczną. Jeżeli Państwo wprowadzili na dwa tysiące trzynasty dwa tysiące czternasty e, taką opłatę za przedszkola, ja nie wiem, czy wygasła tam ta uchwała, czy nie, jak to traktować, to nie jest w tym momencie, przepraszam, ale mój kłopot, a tłumaczenie, że nie było sesji, więc nie można było o, ustalić opłaty, no to ja no nie wiem, czy mam, mam to komentować. Ostatnia sesja była w czerwcu, moim zdaniem zwołanie sesji nawet dla takiego punktu nie, nie, nie byłoby kłopotem.
I tyle. Zdarzało się z tego, co ja sobie przypominam, że sesje w wakacje były zwoływane. Rzadko się zdarzało tak, żebyśmy mieli pełne praktycznie prawie trzy miesiące wolnego od pracy w Radzie. No ja sobie tak naprawdę takiej chyba sytuacji nie przypominam od dwunastu lat. I to, to, to nie jest żadne wytłumaczenie, że uchwała nie została podjęta wcześniej. Ja dlatego, znaczy ja zgłoszę, ja zgłaszam poprawkę do tej, do tej uchwały. Mianowicie w paragrafie ósmym zmiana, że uchwała wchodzi w życie z dniem publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego. To i tak jest krótszy termin niż ten, który wprost stanowi prawo, bo uchwała powinna wchodzić w życie po czternastu dniach od dnia ogłoszenia. To raz. Natomiast no, dopuszczalne jest to, żeby ewentualnie uchwała weszła w życie z dniem publikacji, ale moim zdaniem nie może wejść trzy tygodnie wcześniej niż jest publikowana. Dziękuję.
Proszę pan burmistrz.
Ja bym poprosił jeszcze pana mecenasa o zajęcie stanowiska w tej sprawie, dlatego że to wiąże się z kosztami, jakie gmina będzie musiała ponieść.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, co do zasady rzeczywiście jest, pan, pan radny Herling ma rację, jest generalna zasada obowiązuje taka, że przepisy prawa miejscowego wchodzą w życie z upływem, jako ta podstawowa zasada czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym. Natomiast jest to dopuszczalne. Właśnie niedawno trenowaliśmy takie, na, powiedziałbym, kwotowo i terminowo znacznie poważniejszej sytuacji w przypadku, no jakżeż nie, myślę, proszę pana, o tym, o uchylonej uchwale R I O, która uchyla naszą uchwałę działającą wstecz w sprawie wprowadzenia zwolnień podatkowych podatku od nieruchomości, która działała dobre cztery czy pięć, sześć lat do tyłu. I sąd wojewódzki administracyjny w Warszawie uznał, że zgodnie z przywoływanym przez nas wtedy w naszej argumentacji wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego z dwa tysiące drugiego roku, jeśli akt normatywny działa wstecz, a nie działa na korzyść adresata normy, a tu nie działa, a nie działa, wie pan, to nie chodzi o termin, a gdzie jest zmiana na niekorzyść? Jest zmiana, stawka jest ta sama. No nie, wie pan, była, prezentuję taki pogląd. No.
Proszę panie.
Ja, to, ja wskazuję jedną rzecz. To, co powiedział pan mecenas, delikatnie rzecz biorąc, tam zapomniał wspomnieć o jednej rzeczy, że faktycznie zostały ustalone wstecz, ale zwolnienia podatkowe, tak? To gmina ponosiła ewentualnie jakieś tam konsekwencje finansowe, jeżeli by, e, ale nie podatnik. A tutaj mówimy o opłatach, które zostały ustalone na, na rok szkolny dwa tysiące trzynasty dwa tysiące czternastego. W związku z powyższym nie wiadomo, czy w tym momencie te opłaty są w ogóle, jest możliwość ich pobierania. Ja przepraszam, ale to, drodzy Państwo, yy, po pierwsze, tak jak powiedziałem, dziwi mnie to, że opłata jest ustalona na rok szkolny, bo gdyby po prostu była ustalona, to nie mielibyśmy teraz z tym kłopotu. Natomiast nie wiem, czy to ktoś będzie kwestionował, czy nie, ale ja odnoszę wrażenie, że jeżeli opłatę się wprowadza wstecz, no to to jest, to jest w tym momencie, jeżeli nie wiadomo, czy opłata obowiązuje, czy nie, to jest niezgodne z prawem. I stąd moja poprawka. Ja proszę o jej przegłosowanie. I tyle, dziękuję.
Dziękuję. Proszę Pani Przewodnicząca.
Tu jest chyba chodzi o zniżkę, więc to na korzyść płatnika jest zniżona kwota.
Uchwała jest identyczna jak w zeszłym roku, tylko jest zmieniony rok szkolny, na który teoretycznie miałaby obowiązywać. Nie wiem po co. Może to też wykreślmy, bo chyba że ustawa o systemie oświaty mówi o tym, że ma być ustalona opłata na rok szkolny, ale ja, ja sobie nie przypominam.
Proszę Pani Przewodnicząca.
Ja chciałabym jednoznaczną opinię pana mecenasa. I panie naczelniku, jeżeli było konsultowane to z panem mecenasem i pan mecenas jest pewien, że to jest w porządku, w związku z tym chciałabym, żeby wszyscy usłyszeli, i w jaki sposób pan interpretuje. Czyli jest dopuszczalne i można. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. To w takim razie głosujemy. Pan Bakun.
Nie, nie sądzę, pan mecenas na początku powiedział, że to jest generalnie niezgodne z prawem, tylko jakiś był tam ewenement, że u nas to działa. Więc ja uważam, i chyba wszyscy tu siedzący, że prawo nie działa wstecz. To wszyscy wiemy, mimo że nie jesteśmy prawnikami. I panie przewodniczący, z uwagi na to, że to jest sprawa niejasna, proszę o imienne głosowanie.
Dzie-
Nie do autopoprawki, tylko do całej ustawy. Tak, tak, nie do autopoprawki.
Czyli ja mam traktować to jako drugi wniosek? Ten sam wniosek, tak? Co pan Hernik wnosi?
Nie, proszę to, tego proszę nie traktować, to później zgłoszę. Nie teraz.
Przyznam się szczerze, że nie rozumiem.
Jarek, Jarek, jeszcze raz. Po, po.
Wnoszę paragraf ósmy tej niniejszej uchwały, wnoszę poprawkę w ten sposób, żeby, żeby paragraf ósmy brzmiał: uchwała wchodzi w życie z dniem opublikowania w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego. Kropka.